Okej, porady farmaceutyczne. Wydaje się, że oczywiste jest, o czym jest ta książka, ale tak nie jest, ponieważ tak naprawdę to nie jest książka o lekach, tylko, no właśnie, o poradach, jakich należy udzielić o tych lekach, czyli o udzielaniu porad. Pomysł na książkę wziął się lata temu, kiedy stanąłem przed wyzwaniem uczenia personelu w aptece, prawda, jak informować pacjentów o lekach, jak nakłonić ich, żeby chcieli się dowiedzieć więcej od tego farmaceuty i żeby przeszli do gabinetu konsultacyjnego, czyli jak zainicjować tą konsultację farmaceutyczną, która jest takim wstępem do opieki farmaceutycznej, stąd się to wzięło. Więc pierwotnie w ogóle tytuł tej książki to było Jeden lek, jedna rada, jak inicjować konsultację farmaceutyczną, prawda? Tylko że mało osób by to zrozumiało, więc padło w końcu finalnie na porady farmaceutyczne, co przekazać pacjentowi. Więc taka jest geneza w ogóle tego tytułu i tej książki. No i pomysł był taki, że zauważyliśmy też, że jeśli farmaceuta, no i im więcej wie, tym ten problem czasem może być bardziej nasilony o leku, tym bardziej nie wie do końca, co o nim powiedzieć, prawda?
Mhm.
Kiedy mamy w aptece sytuację, realizujemy receptę, przychodzisz po coś bez recepty albo z receptą, żeby kupić coś, co lekarz zalecił, no i farmaceuta nie do końca wie, co powiedzieć o tych lekach. No bo niby wie, co to jest klindamycyna, niby wie, co to jest klemastyna, no i co ma o nich powiedzieć? Proszę uważać na coś, prawda? Że co, może pan być śpiący, prawda? To dla dziecka to chyba dobrze, aha, okej, to nieważne, <laughs> prawda? No właśnie, co powiedzieć, prawda? Klindamycyna, aha, prawda? Czyli to jest antybiotyk. Czyli mam mówić, że to jest antybiotyk, czy mówić o jakiejś grupie, czy mówić o probiotyku, czy w sumie wszystko to wiedzą, wszyscy to wiedzą. Więc często farmaceuta zastanawia się nad tym i w końcu finalnie nic nie mówi, tak? Jak się tego słucha, to brzmi troszkę tak to nieelegancko, prawda, że mówię o farmaceutach, że niewiele mówią, no ale tak jest, jak się stoi w aptece i posłucha, jak wygląda to wydawanie leków, to najczęściej pada zdanie, co słyszysz najczęściej?
Czy dawkowanie jest znane?
Czy dawkowanie jest znane? Nawet według mnie źle zadane pytanie, bo powinno się wypowiedzieć, czy wyjaśnić dawkowanie, prawda? Czy jest znane? Tak, tak to wygląda zwykle, prawda? No i więc chcieliśmy tę sytuację zmienić, wydać taką książkę, która będzie właśnie obejmowała takie porady, które faktycznie warto przekazać, na które warto poświęcić czas i które zainteresują pacjenta, to jest najważniejsze, prawda? Które sprawią, że on obróci się na pięcie albo podniesie głowę z nad smartfona, <laughs> prawda, i powie, a właśnie, ciekawe, nie wiedziałem, nikt mi o tym nie powiedział, prawda? To było moją inspiracją do tej książki. Te wiele tych porad, które tu są, to są właśnie takie rzeczy, które ja zawsze mówiłem pacjentom i zwykle właśnie mówili, oni wiedzieli, że faktycznie tak jest. No, ciekawe bardzo, nie? No, więc całe założenie tej książki to było, żeby zebrać takie informacje o tych wszystkich lekach, no prawie wszystkich, które są w Polsce substancjach, i przedstawić takie porady językiem takim, w jakim farmaceuta powinien je wypowiedzieć, żeby było jeszcze prościej. Czyli na przykład jak książka jest pisana w ten sposób, że mamy dymek i jest napisane, że zawsze, to żeby przedstawić to, przepisany lek będzie łagodzić u Pana objawy związane ze zwyrodnieniem stawów poprzez wspomaganie odbudowy chrząstki stawowej. Proszę przyjmować go razem z posiłkiem w celu uniknięcia dyskomfortu ze strony przewodu pokarmowego. Więc w ten sposób napisaliśmy tą książkę, żeby można było to po prostu powiedzieć.